Wstawaj. Wstawaj.
Nie wsta... Nie.
Wstawaj, powiedziałam, co ci zrobię zaraz.
Nie, nie będę wstawał, nie. A tobie co?
Córka mnie nie chce znać. A tobie?
Lokal mi bankrutuje.
Może mogę ci jakoś pomóc, co, braciszku? W końcu jakby nie było, jestem milionerem.
A nie mi się waż. A ja tobie mogę jakoś pomóc?
Możesz. Kocyk mi daj. Kawałek.
Marek, ja do pięciu liczę i w, w tej sekundzie... Dom wariatów.